Jedzie pociąg Regio ze stacji Rzeszów Główny. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
1 kwietnia po raz pierwszy od kilkunastu lat wróciło do Gorlic połączenie kolejowe. Choć data ta symbolizuje prima aprilis, sprawę całą należy traktować bardzo poważnie. W piątek nowy szynobus wjechał na gorlicką stację. Powrót pociągów możliwy był dzięki wspólnej decyzji marszałków Małopolskiego i Podkarpackiego, Jacka Krupy i Władysława Ortyla.
Na ten pociąg czekaliśmy bardzo długo i bardzo długo trwały zabiegi. Były one czynione za pośrednictwem burmistrza miasta Gorlic, burmistrza miasta Biecz i starostwa powiatowego. Rozmawialiśmy z marszałkiem województwa małopolskiego, ale również z marszałkiem województwa podkarpackiego. No i udało się. 1 kwietnia pociąg startuje. Liczymy, że te 3 miesiące, w ramach których będzie funkcjonował ten program pilotażowy, bo pociąg na razie będzie kursował przez 3 miesiące na okres próbny, że on zostanie przedłużony potem już na następne lata.
Przyjazd pierwszego szynobusu na trasie Rzeszów-Jasło-Biecz-Gorlice zgromadził liczne grono osób, parlamentarzystów, przedstawicieli urzędów marszałkowskich i samorządowców. Kolejnym przystankiem była stacja Gorlice-Zagórzany, gdzie odbył się briefing prasowy na temat reaktywacji połączeń kolejowych na ziemi gorlickiej.
Po 10 latach wróciła kolej, wróciły przejazdy kolejowe Rzeszów-Gorlice. Udało się to dzięki współpracy wielu osób, w tym duży szacunek dla stowarzyszenia, dla pasjonatów Kocham Kolej. To oni nas, podkarpackich samorządowców, mobilizowali, abyśmy uruchomili nowe połączenia. Mamy głęboką nadzieję, że pociągi będą wypełnione, a jeśli pociągi będą wypełnione, to one będą jeździć. To od pasażerów, od Gorliczan, Bieczan i innych zależy, czy te pociągi będą kursować.
Kiedy pełniłam funkcję radnej powiatu jaślskiego razem z kolegą, obecnie starostą Mariuszem Sepiołem, zabiegaliśmy o to, żeby jednak w kierunku Małopolski to Podkarpacie otworzyło się. I tak się stało teraz, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Ja w Senacie zasiadam ramię w ramię z senatorem Kogutem i to jest dla nas też ważny historyczny dzień.
Dzisiaj dziękuję wszystkim, ale szczególnie powiem, że dziękuję panu Marcinowi, którego tu mamy między nami, który jest właśnie tym pasjonatem kolei, pan Marcin Krajs, który przez te lata chodził nie w własnym interesie, tylko w naszym wszystkich interesie, żeby ta kolej wróciła.
Powiedz, Basiu, jak się pan nazywa?
Planujemy od przyszłego roku przedłużenie tej linii do Stróż.
Oczywiście na początku też w takim trybie weekendowym, ale myślę, że będzie to ważny kolejny krok po to, żeby ta dostępność komunikacyjna ziemi gorlickiej i bieckiej, tu patrzę na kolegę, znacząco się poprawiła.
Z taką sympatią i otwartością, jaką spotkaliśmy się w Rzeszowie, to dawno w żadnym urzędzie nie było takiego klimatu i atmosfery. Chciałem podziękować pani marszałek Kurowskiej, panu marszałkowi Romaniukowi za to niezwykłe, ciepłe przyjęcie, pani senator Marcinowi Adamowi za wspieranie i samorządom lokalnym, starostwu jasielskiemu, gorlickiemu, wszystkim samorządowcom, burmistrzowi. Przyznam szczerze, że nie spodziewałem się, że to pójdzie tak szybko i że się to złoży w tą 10. rocznicę, kiedy pociągi przestały funkcjonować. Podwójna radość.
Wiemy doskonale, że jest to najbardziej ekologiczny sposób przewożenia towarów, także i ludzi. Także, że być może kiedyś uda się przywrócić tą kolej jako codzienność, jako coś, co będzie normalne. Za granicą i to bliską, bo w Austrii też wiele lat temu wydawało się, że kolej jest w zaniku, a jakieś 20 lat temu przyszła refleksja, że no jednak nie można kolei zniszczyć i jest odwrót powolny.
Jeśli chodzi o inwestycje kolejowe w perspektywie 2014-2020, to województwo podkarpackie chce przeznaczyć niemało środków, bo około 1 200 000 000 złotych. Jednym też z takich ważnych czynników, które zaistniały w województwie podkarpackim, to jest fundusz kolejowy. To jest, można powiedzieć, takie zdarzenie na miarę kraju, ponieważ pierwszy taki fundusz powstał właśnie w województwie podkarpackim. Muszę tu oddać też swojemu koledze, panu posłowi Wojtkowi Buczakowi, który był inspiratorem czy pomysłodawcą właśnie tego funduszu kolejowego. I dzięki temu zaangażowaliśmy samorządy z terenu województwa podkarpackiego. One z swoich budżetów asygnują środki na poprawę infrastruktury kolejowej. My 50% do tych środków z budżetu województwa dokładamy. Dzięki temu poprawiamy infrastrukturę kolejową w naszym województwie.
Chciałbym w imieniu Starostwa Powiatowego serdecznie podziękować marszałkowi województwa podkarpackiego, marszałkowi województwa małopolskiego za dobre podejście do tematu, dlatego że było zrozumienie i wzajemna współpraca, mogliśmy te połączenia uruchomić. O wyższości transportu kolejowego nad samochodowym świadczy fakt, że równo wyjechaliśmy z Gorlic, a pierwszy przyjechał pociąg, a my dopiero w drugiej kolejności. Także ten transport jest szybszy
I wygodniejsze. Liczę na to, że będziemy tą komunikację rozwijać. Liczę na to, że nasi studenci, ale również turyści będą mogli odwiedzać Małopolskę właśnie dzięki kolejom.
Do tych podziękowań warto dołożyć życzenia Dyrekcji Przewozów Regionalnych, aby ten tabor zawsze działał właściwie, żeby infrastruktura rozwijała się w dobrym kierunku, a szczególnie w połączeniu z naszym miastem i z pozostałymi miejscowościami, o których wspomnieliśmy, czyli z Rzeszowem i Krakowem.
My jako kolejarze i z Polskiej Linii Kolejowej, i z Przewozów Regionalnych jesteśmy od tego, żeby takie cenne inicjatywy w praktyce realizować i tak się stało dzisiaj, tak będzie w przyszłości. Ja jestem przekonany, że niektóre projekty, które dzisiaj są na listach rezerwowych z Regionalnego Programu Operacyjnego czy z Polski Wschodniej, bo taki mamy również program na terenie województwa podkarpackiego, będą świetnie służyć tej infrastrukturze kolejowej i będziemy środkami własnymi spółki również te programy wspierać.
Na całej trasie pociągu obowiązuje atrakcyjna cenowo taryfa podkarpacka. Bilet w relacji Rzeszów-Biecz będzie kosztował 12 zł i 42 grosze, a w relacji Rzeszów-Gorlice 13,40. Studenci mają 50% zniżki. Pociąg z Rzeszowa do Gorlic będzie kursował w piątki, a w stronę powrotną w niedzielę, poczynając od 3 kwietnia.
Również to połączenie będzie wykorzystywane przez turystów. Kwiecień, maj, czerwiec, bo przez te miesiące na razie na okres próbny pociąg będzie kursował, są miesiącami wiosennymi i są miesiącami wzmożonego ruchu turystycznego. Liczymy, że pociąg spowoduje ożywienie nie tylko w Rzeszowie, ale również w Gorlicach, w Zagórzanach i w Bieczu, bo tam, gdzie jest pociąg, tam są ludzie, tam zaczynają się kręcić różne dobre sprawy, interesy. Myślę, że również mieszkańcy powiatu gorlickiego na tym połączeniu kolejowym skorzystają. Równolegle trwają rozmowy z marszałkami na temat połączenia Gorlice-Kraków. Mamy tam również bardzo wielu studentów, którzy studiują, mamy kliniki i szpitale uniwersyteckie. Dobrze by było, żeby również w tym kierunku te połączenia kolejowe wystartowały. Problemem jest pewnie jeszcze nie we wszystkich miejscach dobry stan linii kolejowej numer 108 i tutaj trzeba dużych nakładów ze strony województwa małopolskiego, ze strony marszałka, tak aby poprawić trakcję i aby te pociągi mogły z dużą prędkością kursować. Marzeniem takim jest oczywiście połączenie Gorlice-Warszawa, ale to pewnie już w następnych latach. Myślę, że takie połączenie byłoby bardzo komfortowym. W kierunku Warszawy jeździmy 6 godzin, a pociągiem można by było w dużo krótszym czasie i w dużo lepszych warunkach. To wyzwanie dopiero przed nami.